You gotta know it's driving me insane.
Cześć, z tej strony Denis, witajcie na moim kanale. Dzisiaj bardzo szybki filmik, bo Apple wypuściło właśnie AirPods Pro, czyli trzecią generację AirPods. Potwierdziły się plotki, które sugerowały, że będą one miały aktywne wyciszanie szumów. Potwierdziły się również plotki o szerszym pudełku. AirPods Pro mają w zestawie trzy gumki, które możemy wymieniać, aby jak najbardziej dopasować je do naszego ucha. Mamy duże, małe oraz średnie. Oprócz tego AirPods Pro mają aktywne wyciszanie szumów, które możemy włączać i wyłączać poprzez naciśnięcie na słuchawkę, na pałąk od tej słuchawki lub możemy to zrobić również w ustawieniach w Control Center, kiedy wejdziemy w głośność. Oczywiście AirPods Pro także mają sterowanie głosowe dzięki Siri. Wystarczy powiedzieć Siri i mamy wtedy normalnie komendy głosowe, tak jak w poprzednich AirPods. Apple na swojej stronie chwali się również różnymi technicznymi sprawami, między innymi tym, że w AirPods Pro będzie również chip H jeden. Podobnie jak w poprzednich AirPods, w pudełeczku mamy tyle energii, że wystarczy nam na dwadzieścia cztery godziny słuchania, ale AirPods Pro na jednym ładowaniu wytrzymują o pół godziny mniej niż poprzednie AirPods, bo jest to teraz cztery i pół godziny, a nie pięć godzin. Usprawnieniem natomiast jest to, że teraz kiedy włożymy rozładowane AirPods do pudełka, to ładowanie przez pięć minut da nam słuchanie muzyki przez jedną godzinę. Te wszystkie nowe funkcje oraz AirPods Pro będą dostępne już trzydziestego października. Można je już zamawiać na stronie Apple w cenie tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Dosyć drogo, dwieście pięćdziesiąt złotych drożej niż AirPods dwa. Ja już swoje zamówiłem, także oczekujcie recenzji. Apple dzisiaj wydało również oficjalnie już iOS trzynaście dwa, gdzie mamy między innymi wsparcie dla zdjęć Deep Fusion. Robiłem o tym film, gdzieś tutaj powinna pojawić Wam się karta. Mamy też nowy soft dla głośnika HomePod, zrobię też o tym film. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to koniecznie zostawcie suba i zostańcie na dłużej. Jeżeli podobał Wam się ten film, to dajcie łapkę w górę. W tym filmie to już wszystko. Do zobaczenia w następnym. Dzięki, hej!